Zarabiaj więcej i pracuj wygodniej z aplikacją Loads to go. Od teraz z modułem Flota możesz dodawać swoje pojazdy i w łatwy sposób wyszukiwać odpowiednie ładunki. Sprawdź, co możesz zyskać dzięki nowościom w zakładce Flota. Oferty ładunków dla Twoich pojazdów. W module Flota dodaj nowy lub wybierz istniejący pojazd. Kliknij ikonę trzech kropek. Wybierz. Przejdź do zakładki giełdowej. Szybkie wystawianie ofert ładunków. W module Flota wybierz auto, kliknij ikonę trzech kropek, wybierz. Utwórz ofertę pojazdu na giełdzie pojazdów, upełnij pozostałe parametry, miejsce załadunku, rozładunku, datę. Opublikuj ofertę na giełdzie pojazdów. Jeszcze szybsze dodawanie pojazdów do floty. W module oferty ładunków ustaw filtry, a następnie kliknij ikonę trzech kropek przy filtrze, które wykorzystujesz do wyszukiwania ładunków na swój pojazd. Kliknij Dodaj pojazd do floty i dodaj pozostałe informacje.